Siema! Z tej strony największy zabójca Ornn. Zgadza się, bo dzisiaj gram A D Ornem zabójcą w Gwen. To nie brzmi za dobrze? Słuchaj, też mi się tak wydaje. Ale wziąłem Lethal Tempo na Ornie <laughs> i będziemy dojeżdżać. Taka jest sytuacja na dziś. Ornowi się skaluje pod A D w sumie Q, a E bije physical, ale no nie za dużo, ale Q się mocno skaluje, nie? sto dziesięć procent, potężny spell. Dobra, mam, Dar mam Dariusa w lesie, co prawda, co jest troszeczkę, wiesz, też poddymiony pik, nie spodziewałem się tak szczerze, ale no wiesz, nie narzekam, oni mają wciul dużo A P na topie. W sensie dżunglera, toplanera, midlanera. Już ona przegrała tak sromotnie trade'a na A D Orna? Co ty gadasz? Tylko ona będzie miała drugi pierwszy, trzeba o tym pamiętać. Boom! Ty, Ornn jakiś O P jest. Mm, teraz, no właśnie, dostała drugi. Paskuda. A, ja zapomniałem, że ona ma tak dużego range'a. Dobra, no po prostu yy, spróbuję nie stracić całego H P. Dobra, git. Ona jeszcze przyjęła tower shota, no ona musi się cofać. Co prawda dopuszowała wave'a. No, mogło być lepiej, ale no ja też liszowałem, nie? Nie było mnie na wave'ie od razu. Nie wiem... A, ona się nawet nie cofa, ty. Dobra, to ja pi piję potiona. Cała sztuczka polega na tym, że muszę nie pozwolić jej nastakować czterech staków za wcześnie. No teraz już ma, ale teraz wydaje mi się, że ja ją mogę zabić. Dobra, żegnamy się chyba z nią. A D Ornn O P? Metabreaker. No dobra, no mogę umrzeć tutaj tak szczerze. Trudno, muszę to dopuszować. Chociaż, no tylko jak dżungler to jest, to raczej umrę. Ona mnie solować nie może. Nie może, tak, tak, tak. Ale z dżunglerem pewnie by mnie mogli zabić. Czy ona to frizuje naprawdę? Koleżanko, koleżanko. Straciłaś właśnie czterysta H P i nawet nie sfrizowałaś. Ja nawet się cofać nie muszę w takim razie. Kraftuję sobie Ruby Krystala i zostajemy. Ty w sumie skraftuję sobie jeszcze miecz. Yy, gdzie on jest? Tu. A co tam, nie? Kraftuj, kraftujemy. Siema byku, ja się nie cofnąłem jak co. Aj! Nie trafiłem. Dobra, teraz ja poudaję, że frizuję, a przez udawanie mam na myśli, że faktycznie to zrobię. Bo ja ją chyba oram w tym fajcie, tak? Będę z tą szczery. Ty, czy Ornn jest jakiś O P? Ona nie może podejść. Zghostowała. Aj! Mam, mam level, ona może nie wiedzieć. No dobra, żegnaj. A D Ornn zbyt O P. Zostawię tego wave'a, żeby się z kanon zabił. Dobra, git. W sensie oczywiście w Simsach. A ja teraz mogę dopuszować. Na szczęście gram na jakiegoś bobka, który ma napisane jeden versus dziewięć, ale jak na razie to tylko z myślami walczy, bo to jest troszeczkę żenujące. Nawet jak tu umrę, to i tak muszę dopuszować. Nic nie zrobię. Dobra, bo widziałem tutaj, że były trzy osoby, ale no najwyraźniej już se poszły. E, co iść, co iść? Czy Trinity Force pierwsze ma sens? Ja wolałbym chyba tego Divina, nie? Czy jak to się tam nazywa? Sundered Sky'a, o. Imo ten item jest O P i należy go rushować co mecz, jeśli grasz topa albo dżunglę. W sensie dżunglerzy i tak to rushują jakieś Xin Zhao, Volibery, no Ten item jest, no ma bardzo duże value jak na to, ile kosztuje, nie? Porównywalnie do Trinity, gdzie no ten autoatak powiedzmy bije troszeczkę mniej niż proc Trinity, ale healuje cię za trzysta czterysta. No, nieporównywalny value, naprawdę. W takich fightach, gdzie możesz na przykład to z trzy razy sprokować. Na top lane nie wiem, czy to ma większe value, czy na dżungli, bo na dżungli, na dżungli jak się klepiesz na przykład, to możesz to sprokować na jednym ziomku, później na drugim i tak dalej, a na topie raczej na jednym sprzedajesz bombę, autoatak i uciekasz, nie? Więc Trinity pewnie zdałoby więcej, ale by nie wyhealowało tyle, to też jest fakt. Niepocieszające jest to, że jako A D Ornn idzie mi najlepiej w drużynie. Spodziewałbym się odwrotnego rezultatu, ale ja zaufam mojej drużynie, że coś gotują na, na late'a. Oczywiście Gwen mnie outscaluje, nie daj się zwieść, że teraz wygrywam, bo no ja wiadomo, no Ornn później pod A D nie będzie takim <laughs> pikiem do dojazdu, jeśli wiesz, o co chodzi. Raczej ona mnie grubo zoutscaluje. Co prawda ja ją tutaj mocno połkuję, bo ona, nie wiem, próbuje to sfreezować czy coś. Nie wiem, ten freeze to już tak ludziom do głowy za mocno wszedł. Nie musisz każdego wave'a freezować, byczku. To by się skraszowało i byłoby okej. Byś nie stracił pięciuset H P. Zac jest na bocie, dobrze wiedzieć. No, teraz pytanie, co ja chcę robić. Wydaje mi się, że podejdę sobie tu. Troszeczkę zbejtuję ją na złego trade'a. Git, postawię tutaj warda głębokiego jakby co. I wrócę na topa. A, w sumie czekaj, moja postać może craftować. Zapo- zapominam o tym, że ja mogę craftować. To ja sobie młotek wezmę. Ile to da? dziesięć A D i haste'a? Ja mam jeszcze tepa, nie? Więc ja to w sumie chilluję. Ty w ogóle miałem w tej zakładce tutaj tego sharda pod... Yy, wiesz, tego one tapa. Kircheis sharda, jakoś tak to się nazywa? No, nie wiem, czy ona cofnęła. Nie, okej, ciekawe. Mm, ona jest niebezpieczna, to trzeba zapamiętać. Co prawda mam Dariusa na topie, więc... No właśnie użyła tego spelka, to ja mogę podejść. Tego też użyła w sumie. Okej. No ona ma przypał zupełny, może bym wyczekał jej W, bo jakby nie miała W, to mogę ultnąć. Jak nie ma, to nie mogę. Chociaż czekaj, co tu się dzieje? Dajwujemy? Jak nam Zac skoczy na głowę, to jest G G. Dobra, no ja uciekam po prostu. Nara. Dobra, dobra akcja, dobra akcja, drużyno. Dobra robota. Tylko na bocie jest zła robota. Tak zwana e, lewa robota. Najlepsze w Ornie jest to, że ja mogę się cofnąć, nie stać mnie na item, ale to nie ma znaczenia, no bo po prostu na linii sobie skraftuję, jak będę miał czterysta golda więcej. To jest dosyć świeża rzecz. Ale na proplayu też grają więcej Orna teraz, nie? W sensie, bo ja oglądałem wszystkie mecze M S I ogólnie. Ja widziałem też, że ktoś napisał komentarz, nawet odpisałem, czy będę na jakimś kostreamie. Słuchaj, trzeba zapamiętać jedną rzecz. Ja jestem nie ze strefy twitchowej i jestem randomem. Plus ja się aż tak nie znam, nie? To też trzeba powiedzieć, nie? Jak jest jakiś... W sumie Paris był u, u Nervariena, no to on się nie zna, ale on jest wielką sławą.
Plus Paris jest tak śmieszny, ja nie mogę wytrzymać, jak Parisa słyszę. Ten ziomek to ma jakiś wrodzony talent do bycia śmiesznym człowiekiem, nie wiem, ja nie mogę wytrzymać ze śmiechu, jak go słyszę. A najlepsze jest jeszcze to, że w sumie to ja go tak długo już oglądam, bo jak były te wszystkie takie sportowe vlogi kiedyś, nie wiem, czy pamiętasz je, albo czy w ogóle widziałeś, nie wiem, one nie były aż tak popularne w sumie. Dopiero później jak on był popularniejszy, to były popularne. Ale no te vlogi to było mistrzostwo, nie? Trzymaj Q-sa, sto sześćdziesiąt. Co robi mój Rakan? A mój botlane jest zero pięć. No dobra. No więc nie wiem, czy będę. Jeśli ktoś mnie zaprosi, to pewnie przyjdę, ale ja też y, nie znam się aż tak bardzo, nie? Że jest... Ja nie oglądałem w ogóle L C K, L P L-a, ja nie siedzę w tym. Siedzę tylko, oglądam czasami L E C i L C S-a, ale głównie L E C, nie? Kiedyś to nawet jeszcze Ultraligę czasami obejrzałem, ale teraz to już tak wiesz, aż nie wypada, no bo dobra, wypadać może wypada, nie będę obrażał ludzi ultraligowych, ale no... Ja będę z tą szczery, ja tam ani jednej osoby nie jestem w stanie ci wymienić, kto tam gra. Oprócz Zero Tenacity, bo oni są, jak to powiedzieć, bardziej popularni. Chyba dostaję dojazd. Nie będę zapeszał, ale chyba tak. Dobra, czy ja ją zabijam? Boże, jak potężny jest Ornn, nie? Bałem się, że ja dostaję ganka, dlatego tak uciekałem bez jej bicia, ale zauważyłem, że chyba jednak nie dostaję. A, oni tutaj są, dobra, do... ja idę, ja idę, do... Ło kurna, ty. Nie wiem, czy to jest dobra rzecz z mojej strony, że ja tu się z nim biję. Wchodzę do krzaka, wizja. Ale geniusz marketingu. Nie wygrałbym z nim, on miał jeszcze E, ale no dobrze, że wizję zdropowałem, no bo bym umarł. No, więc ja w sumie to nie znam za bardzo tych ziomków, tych drużyn, nie? Znaczy wiadomo, że znam człowieka, ale jakbym miał ci powiedzieć cały skład Team E, tego Tesa albo Genji, to no nie powiem ci, nie powiem ci, ja nie, nie siedzę w tym, nie jestem fanatykiem tych lig azjatyckich, mimo że są najlepsze, to no wiesz, no... Trochę szkoda też czasu mi. Aż się tak nie jaram. Za to widziałem, że do tego francuskiego Karmine Corp idzie Canna, czy tam Kanna, czy nie wiem, jak on by chciał sobie to wypowiadać. Ale jestem pewien, że to ogląda. Potrenować Orna musi, A D Orna na przyszły sezon, będzie w mecie. Zaufaj. Dobra, może przestanę o tym sporcie, nie? Bo to nudy są zupełne chyba. Kogo by e-sport obchodził? No nie mnie. Chociaż nie, w sumie to trochę mnie obchodzi, ale to tylko dlatego, wiesz. Może G dwa coś ugra. Nie wierzę w to, będę z tą szczery, nie wierzę. Nie wierzę, że oni coś wygrają, ale jest taki cień, taki kurna cień, w sumie to już jest zaćmienie słońca zupełne, zupełnie pełnia księżyca, nic nie widać, ale jest szansa. Dobra, dojeżdżam tego noba. Czy ja wygrywam klepaninę? Możliwe, że nie, muszę zdodżować. Dobra, zdodżowałem.
O kurna. O kur... Ty, może ja jestem Koreańczykiem, skoro tak dobrze gram Ornem? Może to ja. Ja pindole, ale wylew. Nieważne. Nieważne. A, w ogóle w tym filmie są prawdopodobnie, e, albo nieprawdopodobnie, na pewno ukryte kody do, kurna, jakiego skina? Do Blood Moon Fiddlesticksa, nie? Z Riot Partnera. Dziękuję Riot i partnerowi jemu też. Wszystkim dziękuję. Dlatego skiny, które mam za darmo i nic nie zrobiłem, żeby je mieć, rozdaję. Wielka rzecz z mojej strony, naprawdę. LeBlanc nie chce blue? Nie, no co ty. Jakbym mu zabrał tego grompa, to by wyszedł z gry. Ach, mogłem to zrobić, nie? Ale tak kusiło troszeczkę wewnętrznie. W ogóle szkoda, że da Darius nie gankuje topa. To jest, ten ziomek to jest taki noob. Moglibyśmy go tyrać prawdopodobnie. Dobra, ja jadę. Dawaj lepa na ryj. Moglibyśmy go tyrać prawdopodobnie, nie? Teraz to tak, <laughs> teraz to wiesz, byczku, już troszeczkę y, głupio aż wchodzić w takiej sytuacji. Dobra, ja tutaj postawię warda. O, oni będą szukać. Ja muszę, ja wave'a wezmę, żeby ta Gwen nie mogła tam tak schodzić bezkarnie, nie? O, widzisz, ona tam jest, ale ona straci przez to całego wave'a, więc chyba że nie straci, bo już tu wraca. Ale no to jest taka presja, nie? Że ona musi wybierać, czy chce tam coś poddymić, czy, czy wave'a stracić, nie? Kurde, Reda wzięła. To jest najgorsze w tych, w tych stronach, bo z tej strony masz blue buffa, więc w sumie jak grasz Gragasem, to wolisz być z lewej strony, a z prawej wolisz być jakimś autoatakerem Mellasem. Sprzedam ci bombę, byku. Dobra, nie wiem, czy ją zabijamy w ogóle, że będę z tą szczery. Dobra, zabijamy, nice, nice. Nie spodziewałem się, że ją zabijemy, bo wiedziałem, że ona ma to W i po prostu liczyłem, że Rakan, nie wiem, sccekuje ją, żeby nie mogła tego użyć, ale wyszło tak czy siak, więc jest dobrze. Ej, zupełnie zapomniałem, że ja item jakieś mogę upgrade'ować, ale to chyba jeszcze nie teraz, co? Kiedyś grałem sporo Ornem, ale to tylko dlatego, bo był broken i byłem pazerny na punkty. A tak to z pasji to nigdy go nie wybierałem, tak ci powiem. <laughs> Taka postać, no fajna, jeśli jest w mecie, bo jest zupełnie broken, jeśli jest w mecie. Pamiętam czasy, może nawet nadal są w sumie, bo ta postać bije tak czy siak dużo, ale jak Ornn po prostu na combo każdego one-shotował, ale w sumie to teraz każdy tank one-shotuje na combo, więc to nie jest nic dziwnego. Wtedy to było coś dziwnego. Ziomek pod Sunfire'a mnie sto do zera zone-shotował na jednym C C ku, a teraz to tylko wiesz, codzienność, dzień jak co dzień. W sumie to ja mówiłem, że ja potrzebuję rezisty i nie złożyłem jeszcze ani jednego rezista. Także teraz złożę. Czy merce tu są dobre? Są, akurat są, no bo jest Morganka, jest Zac, jest Ahri. Chociaż nawet nie wiem, czy na Zaka działa, no bo E to podrzucenie, Q to podrzucenie i R to podrzucenie, czy nie? To same podrzucenia są, to chyba nawet Tenacity nie zmniejsza. A, no dobra, jak już wziąłem to. Co tam, byczku, chcesz lepę? BUM! Ty, ja go nie zabijam? Chyba go zabijam.
Ło kurna, właśnie o tym mówię, to jest jeden pięć Gwen. Pa, jakie to bliskie było. Wytyfy, co jest? Prawie tu zdechłem w Simsach. Jakim cudem? Znaczy wiem jakim cudem, no bo ona jest y, tego, no. No to jest Gwen, nie? Gwen shreduje tanków, to jest jej zaleta właśnie. Plus wydaje mi się, że kiedyś widziałem tier listę tego ziomka, co gra tylko Ornem. Nie pamiętam jak się nazywa, chyba Makro, jak ten sklep, nie? Jak ten sklep z <laughs> ta hurtownia, czy co to tam jest. On mówił, że to jest jeden z gorszych matchupów, z tego co pamiętam, więc zaufam mu. W ogóle zupgrade'ował mi się itemek. Ty, ale tutaj mega potężne staty. sześćdziesiąt A D, sześćset health'a, dwadzieścia ability haste'a. Jakby taki item był w grze, to wydaje mi się, że każdy by go kupował, nieważne co. Nawet support, top, no wszyscy by to gówno kupowali. W ogóle jaka nazwa? Heaven, Heaven's Fall, upadek człowieku nieba. Ja. Masz lepę, byczku, i spadam. Kurna, ona ma znowu ulta? Aż dziwne. Nie podejrzewałbym, że znowu ma ulta, szczególnie, że mojego jeszcze nie ma. To ona musi mieć jakieś sześćdziesiąt sekund na dwunastym levelu. Ciekawe w sumie. Nie spodziewałem się, tak powiem. Raczej, raczej niespodziewany pre precedens. Ciekawe, gdzie ona jest. Czy od góry? Czy się cofnęła? Czy od dołu? Nigdy się nie dowiem. Ale bardzo chcę tego wave'a, bo mam po nim Trinity Force'a. Dobra, trzymaj lepę dla heala i spadam. Nara. dwa tysiące już mnie wyhealował ten, <laughs> ten itemek. No ale ja mam dwa itemy, ona ma jeden. No niemożliwe, że jestem aż taki useless, nie? Jestem pięć jeden zawodnikiem pod dojazd. Ona stoi w którymś z górnych krzaków, dlatego ja po prostu puszuję na pałę i udaję, że nie wiem, co się dzieje. Jesteś tu na pewno? Byczku? Nie ma go chyba. No dobra, z tego co widzę, to bierzemy górnego towera. Yy, wykręcisz, byku? Dobra, wykręcił, już się bałem, że nie wykręci, nie? Już myślałem, że, że będzie tragedia tak zwana. A, bo on chce dalej kręcić. Ło kurde, jaki drift. Nie zabijamy ich? Czemu nie zabijamy ich? Hmm, wydaje mi się, że jakby on bił się od razu, to byśmy ich zabili obu i bym nie umarł, ale no najwyraźniej on dygnął, dygnął. To jest najprostsze, co mogę powiedzieć. O, jeszcze klatką, przyjął ją. Przyjął klatkę na śniadanie. Ej, czy on nie mógł po prostu ich bić, jak oni mnie bili? Wydaje mi się, że mógł, ale no trudno. E, dostaję najwięcej magic. Czy jest jakiś item, który będzie dobry na magic, ale nie będzie też jakimś zupełnym trollem? Maw? Czy Maw jest dobry tutaj? Ty siedemdziesiąt A D daje Maw, wytyfy? Czemu tak dużo? Hmm, no tej, o, w sumie ten item też jest broken. Co ty na to? O, ile on daje? osiemdziesiąt? Dobra, idę w to. Oni mają A P topa, A P dżunglę, A P mida i A P supporta, bo poszedł w A P tą Morganą. Ja idę teraz cały resist item, to dosyć dobre mi się wydaje, że będzie. Idę tutaj na mida się przejść. Nie wiem, nie mam ulta w sumie, więc ciężko będzie tutaj ich dojechać, nawet jakbym chciał. O, ale przejdę się, chociaż nie. Wrócę na topa, wrócę na topa. Wydaje mi się, że będzie tak najlepiej. Ty, oni mogą w sumie tą Gwen zabić. A ja stakuję resisty dalej. Co prawda Twitch będzie mnie bolał i to straszliwie, ale no coś za coś, coś za coś. Trzeba dokonać poświęceń, skoro mają czterech apeków i żaden z nich nie ma jeszcze Void Staffa ani nic, no to... Chociaż Gwen bije chyba true damage też, nie? Nie wiem jak dużo, w poprzednim fajcie zadała mi chyba łącznie zero tego true damage'a. No ale dobra, oni dojeżdżają ją, więc moje zadanie jest teraz nie umrzeć na tym topie, bo bardzo duża szansa, że tutaj przyjdzie enemy team. Dlatego moje zadanie nie umrzeć, pochillować chwilę, zobaczyć, co się dzieje. Drake za dwadzieścia sekund, chyba mogę podejść na tego wave'a, bo nawet jak tutaj będzie enemy team, to no my Drake'a będziemy mogli zgarnąć, to będzie trzeci. Mam piętnasty level za, no nie wiem, jednego creepa, może dwa. Nie no, chyba jednego. I problem z tą Gwen jest taki, że ona gra Ghosta i ona jest dosyć niebezpieczna, jako że to jest Gwen. Gwen się dobrze skaluje, muszę chyba ją wypołkować. Tak mi się wydaje. A może po prostu pójdę już na tego Drake'a? Co ty na to? Tutaj tak nie ma tureta, ona nic nie spuszuje. Wydaje mi się, że ja nawet bez tepa po prostu tam sprintuję. Albo może i nie, może tepnę? Dobra, tepam, tepam. Dawaj, jedziemy, jedziemy. Mordeczko. O kurna, ale engage. O kurna, ale ult! Ależ to lata, ja pindole. Pro... Nie trafiłem. Dobra, no. Dawaj tego Zaka, z niego jest duży shutdown. I jeszcze Drake'a mamy? I jeszcze Ahri. Ja pindole. Dobra, G G, G G. Chcemy Barona robić? Mm, chcemy defować topa? Nie wiem w sumie, ja pójdę chyba bardziej w topa. Barona powinniśmy robić. Ja zintowałem, że się zawahałem. Ona nie może tutaj nic więcej pokminić, nie? Chyba Barona mogliśmy robić. Dobra, ja się teleportuję teleportywaczką. Tak to nazwę sobie. I idziemy. I, ta, i tak go robimy, w dupie z tym. Może ten nobek gdzieś tu... Ona ma tepa, co prawda. Kurde, to może być niebezpieczne, bo wszyscy żyją. Ale dobra, no. Upgrade'uję yy, mojej Zai, chociaż powinienem chyba Dariusowi. Nie wiem, czy to miejsce i moment, żeby teraz upgrade'ować, ale to zrobiłem, więc oni chyba i tak nie idą tutaj z tego, co widzę. A, mu też mogę zupgrade'ować, dobra. Ty, to mi brakuje y, kilka expa i mogę jeszcze jednego upgrade'a dać. To czekaj. Idę na mida i zapraszam LeBlankę po upgrade'a. Co ty robisz? Co ty robisz, byczku? Uspokój się. Dobra, potrzebuję LeBlanc zupgrade'ować. Ona musi tutaj przyjść do mnie, to jej rozdam. Mm, bo Rakanowi chyba nie chcę dawać, co? Za szybko. Idę, idę tego, idę jej dać upgrade'a. Ty mam w ogóle na czym jej dać upgrade'a? Mam. Ciekawe, czy Shadow Flame czy Luden? Chyba Luden, co? A no Luden. Force of Arms, a to? Infinity Force, a to? Ło kurde, Kraken to się nazywa jakoś popieprzenie. Czy jak? Wyrmfallen Sacrifice. Ja pindole, pierwsze słyszę. Dobra, ja po prostu craftuję se to. Yy, także sekunda, bracie. Zaraz przyjdę. Mm, nie wiem, czy on w ogóle może się z nią bić? Dobra, ultuję.
O, niepotrzebnie ultowałem. Powinienem był iść od razu, ale wolałem skraftować sobie itemek, jak głupek. Ile to mi daje shielda? osiemset? Dobra, ten item to jest O P, nie? O P jest ten item, pozdro. Czy tutaj dojeżdża nas cały team? Nie mam pojęcia. A, bo ja chyba gram na full mucie, teraz zrozumiałem, bo na początku... Na początku y, przypomniałem sobie, że gram tym... Yy, Ornem pod le- Lethal Tempo. O kurde, żegnaj świecie, byku. Żartowałem, jestem nieuchwytny. Nara. Nie da się mnie zabić, jestem nieuchwytny, ale z Gwen i tak nie wygrywam, ona już idzie w Void Staffa, bo szczaiła C S pięć, że ja poszedłem full resisty. A szkoda, szkoda, że szczaiła. Mm, teraz może pójdę w jakiegoś Steraka, kto wie, może w coś innego, nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem czy mogę tutaj nawet stać, no bo jak to powiedzieć, nie znam siły A D Orna. Nie znam siły A D Orna, ale może zaraz ją poznam. Ja pindole. A D Ornn jest potężny, proszę państwa. A D Ornn jest potężny. Hmm, czy ja mogę tutaj w ogóle stać? Byku, chodź, bijemy się. Bijemy się, byku. On, on nie ma pasywy, ale no mój team kończy grę topem, więc w sumie to ja nawet nie muszę za bardzo z nim wygrywać, po prostu muszę z nim tutaj posiedzieć, no bo <laughs> no, moja drużyna rozprawia się na topie. Ale nie dziwię się, jak oni w dwójkę nie mogą z czego? Biednego Orna się pozbyć pod A D? Ja pindole. Jestem sześć dwa potężnym Ornuchem. No to co, chyba cofka teraz już na pewno, bo mam zero H P i mogę iść w jakiegoś Steraka. Mi się wydaje, że Sterak siedzi. Wezmę to, sprzedam to, kupię to. Ty w ogóle Pickaxe jest lepszy niż Doran Blade? To jest ciekawe. dwadzieścia pięć A D, a Doran daje piętnaście A D mniej, ale daje sto health'a i trzy i pół procent lifesteala. No chyba Pickaxe i tak lepszy, nie? Ale ja jakby musiałem się zastanowić, to już jest ciekawe. Ja wezmę to, sprokuję, żeby nie mieli wizji za friko. Siema byku. Ktoś tu jest? Nie widzę. Spuszuję bota i zejdę tam od razu. Dobra, biorę to, biorę to i zmykam. Coś tu się dzieje? O kurde, mega patologia tu się dzieje. Dobra, dojeżdżamy go. Dostał, strike. Jeszcze jeden? Nie. No dobra, ale Soula bierzemy chyba, co? Dwa za dwa to w sumie nie był taki dobry fight, no ale ja i Darius żyjemy, jesteśmy potężni, plus mamy Soula. Więc nie można powiedzieć, że to był zły fight. No co, chyba midem możemy puszować, tak mi się wydaje, że czemu by nie? Niby mają wave clear, niby mają dojazd, ale czy ja się tego dygam? Wydaje mi się, że w ogóle. Patrz na to. O kurna. A, <laughs> myślałem, myślałem, że ją podrzucę, będę z tą szczery.
No niestety nie możemy tego w żaden sposób y, ludzki spuszować, więc cofka za czterdzieści jeden sekund, Baron ja kupię, nie kupię chyba Steraka, sześćset mi brakuje. No ale wezmę botwave'a, będę udawał, że jestem strasznym botlanerem. Ktoś może tu zejdzie, ja mam w ogóle osiemnasty level, muszę Rakanowi coś ulepszyć. Zmisowałem kanona, to jest klasyk. A może nawet byłoby mnie stać, jakbym nie zmisował tego kanona. Bo teraz jeszcze kolejny wave'ik. Ty, faktycznie byłoby mnie <laughs> chyba stać. Ale int. Nawet nie wiem, czy mam się cofać, bo tak szczerze to ja chyba mogę to po prostu puszować. Ona nie może mi nic zrobić. Tutaj musiałoby zejść kilka osób. I o, tak się składa, że właśnie tu schodzi kilka osób. Ja pindole, jaka bomba. No ja tu umrę, ale wiesz. Umrę, ale mamy Barona, więc no powiedziałbym, że to jest worth. Cztery osoby na bocie, czy tam trzy? No chyba, chyba trzy. Chyba że Zac to sksuje. O kurde. Nie, nie sksuje. Powiedziałbym, że worth, nie musiałem teoretycznie umierać, ale nie nazwałbym tego złą śmiercią też. To też jest taka wkręta, że umierasz za coś, a w sumie to ja umarłem za nic, ale to jest też taka dobra wymówka, nie? Jak, jak team cię pinguje czy coś, że o, umarłeś, ale baron był, no to no ja odciągałem uwagę, nie? Mogłem odciągać bez umierania? Mogłem, ale no po co, nie? No po co? Testowałem limity. Jedyny minus tego jest taki, że nie mam... Yy... Barona, więc nie mogę split pushować za bardzo. W ogóle jak opłaca się temu w ogóle Rakanowi dawać, biegnąć za nim, żeby tylko mu dać upgrade'a? Nie wiem, jak dobry jest ten upgrade. Jak to jest tylko dwieście H P i kilka armorów, no to nawet nie chce mi się do niego iść. Ale dobra, może się przejdę. Lepszy ryc niż nic. Chodź, chodź, zupgrade'uję ci. Jestem dobrym teammate'em, a on, on nie chce podejść, nie? No chodź, zupgrade'uję ci, serio. Nie no, przysięgam, zupgrade'uję ci. No i trzymaj. Zobaczmy, jakie staty mu to da. I na którym itemie w sumie. Na tym więcej A P. I więcej C D R-a. Ty, co tam się dzieje? Dobra, podrzucę tych, żeby oni tam nie mogli za bardzo poświrować. Hmm, to nie wygląda nawet tak dobrze. To, musimy zabić go? Nie musimy najwyraźniej. Co robi mój Darius? Poddymia, ale może aż za bardzo. Po co tak głęboko, byku? O kurna, szwa, ależ to lata. Jakim cudem ten fight wyszedł tak źle? W sensie jestem w stanie powiedzieć dlaczego. A nie, w sumie nie jestem, bo nie wiem, gdzie LeBlanc umarła. Yy, także jednak nie jestem. Ale jakbym miał przypuszczać i być prorokiem, to wbiła się na Ahri, tutaj za ścianę, jakich dwóch podrzuciłem i dostała czarma i umarła. To jest moja predykcja. Czy się sprawdziła? Nie wiem i nie chce mi się sprawdzać. Ale może, może, może. Ja wezmę sobie to, żeby Tak zwany zakus, nie mógł mieć więcej. Postawię byle gdzie chyba pinka, no bo i tak go sprzedałbym w bazie. Taka sytuacja, kupuję pinka, żeby go tylko sprzedać i ostatni item to będzie... Hmm, to jest właśnie trudna decyzja, bo kolejny A D item nie wiem, czy ma sens. Chociaż może Black Cleaver? Nie no, Black Cleaver jest useless, ja biję mega dużo magicznych. Hmm, trudna, trudna decyzja. Tytani... Nie, to też nie. Wygląda na to, że ich tu chyba zabijamy. Ona się healnęła za całe H P z jakiegoś powodu. Eee, co? Dobra, chyba idę w antyheala, co ty na to? Bum, bum, bum. Ona się... To jest Vladimir w enemy teamie, bo ona się healnęła do full H P z tego ulta. Co jest? I to była... A, bo to był jeszcze ten, czy nie? Ten kwiatek. Bardzo możliwe. Ona ma cztery itemy. pięć dziesięć Gwen wyfarmiona, a moja drużyna robi tak zwaną <laughs> zasadzkę. Oho, oho, oho. No podejdź, podejdź. Malutka. Jak wybejtowała ich jak psów, Jezu święty. I jeszcze tutaj przegramy tą grę, bo wygląda na to, że Gwen się na... Jak to się mówi, wyskalowała. Wyskalowała się Gwen. Tego się obawiałem, no bo ja nie mogę na Gwen grać w lejcie, a wydaje mi się, że teraz po prostu musimy defować, bo i tak za dużo tu nie ugotujemy. Postoję na midzie, no bo czemu by nie. Porzucam sobie losowe spele i tyle. Nie ma problemu z, z wydefowaniem tego, naprawdę chłopaki. Ja jestem dosyć tanki przez to, że kupiłem... No, to był mega dobry zakup ten item, jak co. E, jak on się nazywa? K N I Krukern, mega dobry zakup. Ten item wydaje mi się, że jest tak silny. Ty, po jakie staty na Executionerze? Jeden healingu zredukował i cztery regenu. O P. Ja bym się z nią nie bił tak szczerze, bo to jest Gwen z, z pięcioma praktycznie itemami na osiemnastym levelu i z Elderem. Ona jest tak doskalowana, że... No nie wiem. Ja nawet nie muszę iść na wave'a, ja po prostu będę stał pomiędzy i patrzył, czy ona dojeżdża topa, czy mida. Ale pewnie topa będzie dojeżdżać jak już, dlatego tutaj postoję. No możesz podejść, możesz podejść teoretycznie. E, Baron stoi, oni pewnie będą chcieli go bić. Czy możemy coś z tym faktem zrobić? Ciężko raczej, ciężko. Będzie na nas wizja. Kurczaki. Mm, ona będzie topa puszować. No, tracimy, coś tracimy. Barona albo Tureta, wybieramy. No to najwyraźniej tracimy Barona, no bo oni no go skończą. No Tureta najwyraźniej też stracimy. Inhibitor. Ty, co ona taka jest potężna? Ja pierdzielę, jaki potwór. No ja jeszcze wziąłem killa. Troszeczkę nie warto, żebym ja już brał killa w tej minucie, ale... A jak się trafił. No szkoda, nie, że tak doskalowała, nie? Ja bym pomyślał, że jakby mój midlaner będzie miał więcej itemów niż dwa pięć Ahri, ale nie ma. Dobra, no dojeżdżamy ich.
Ło kurna, jaki wylew. Ale wylew z enemy drużyny. Ta Gwen próbuje wykierować ich na siłę, a oni intują. Dobra, ja idę midem i puszuję. Powodzenia tam, chłopaki. Mam nadzieję, że chociaż Gwen nas pewnie może zabić. Boję się tylko, że ta Gwen nas wszystkich zabije, bo ona idzie tutaj na, na siedemset H P, ja idę na trzy tysiące. trzy tysiące to nie jest dużo, ale jedyna y, rzecz, która może nas uratować, to cecek, nie? Moja podrzutka. Jak ona wjedzie za mocno i ją podrzucę, no to jesteśmy w stanie ją zchain cecekować razem z Rakanem i zabić. No właśnie. Chociaż czekaj, na trzej ceceku. Jest, jest! Mamy to, drużyno! Jak zintowała! Mua! Dziękuję serdecznie za wina, noby! Ja pindole, jaka gra!